Dziś skoncentrujemy się na władzy i sile perswazji.
Power, persuasion, and looking into reasons why a brain like yours might have an advantage.
Spróbujemy ustalić, dlaczego twój umysł ma przewagę nad innymi.
Okay.
So what do you think it is about the minds of successful CEOs that would maybe give them an edge?
Co cechuje odnoszących sukcesy prezesów?
I think focus. You always want to be focused and centered.
Umiejętność koncentracji, upór, umiejętność ciągłego uczenia się i brak lęku przed porażką.
I think perseverance, right? I think the ability to always want to learn and not being afraid of failure.
Right. Not being afraid of failure.
Yeah.
Nice.
Ciekawe.
Okay, okay. So science also tells us that one of the ways the brains of successful entrepreneurs may be superior is in decision making.
Badania dowodzą, że ludzie sukcesu są znakomici w podejmowaniu decyzji. Zapraszam do naszego biurka.
So come on over here to this desk. Yeah, you guys. Mark's ready.
Mark jest gotowy do działania.
He's ready to get in it. We are going to test your decision-making mojo with a decision-making experiment.
Przetestujemy twoją umiejętność podejmowania decyzji. Ten eksperyment nazwaliśmy Zatrudniony i zwolniony. Przed Markiem seria niełatwych decyzji. Będzie zwalniał osoby w kapeluszu lub z brodą, a zatrudniał całą resztę. Telewidzowie mogą do niego dołączyć.
Now, before the show, we found 10 people who are not million-dollar business tycoons to play this game, and they averaged a total score of 21.
10-osobowa grupa kontrolna, w której nie było zarabiających miliardy tytanów biznesu, uzyskała średni wynik wynoszący 21 punktów.
So that is the score, Mark, that you want to beat.
Twoim zadaniem jest ich pokonać.
You have 3 rounds to do it. Okay.
Masz na to 3 rundy.
I'm ready.
Okay, we're going to put 30 seconds on the clock for your first round.
Dajemy ci 30 sekund. Start.
And go. Nice, Mark. Nice, Mark.
Dobrze ci idzie?
Oh, beard, okay.
To była broda.
Is that a cat?
That's a cat.
To kot? Tak.
Nice, Mark. Look at Marcus Mumford over here.
To chyba Marcus Mumford.
Okay, yeah. Nice.
Świetnie.
That was nice. You got 10 right answers.
10 poprawnych odpowiedzi.
That's amazing because that was a cat and not a hat.
Byłeś czujny i zauważyłeś, że to kot, a nie kapelusz.
You only missed one. Now we're going to speed things up a little bit. Same thing.
Pomyliłeś się tylko raz.
20 seconds.
Teraz będzie szybciej, masz 20 sekund.
Got it. You ready? Okay. Weird. Here we go.
Gotowy. Święty Mikołaj.
Santa Claus.
It's a bird?
To ptak.
Nice!
Świetnie.
Got another 10. Your total is 20 right now.
Kolejna dziesiątka.
You only need one to beat the average.
Do średniej brakuje ci tylko jednego punktu.
I'm going for it all.
Idę na całość.
<laughs> Going for it all.
Go for it all.
All right. But in this final round, we have a little bit of a surprise for you here, okay?
W ostatniej rundzie mamy niespodziankę. W pewnym momencie funkcje przycisków zostaną zamienione.
<laughs> A few seconds after we start, your buttons are going to switch sides.
Okay, you'll tell me though, right?
Okay, yes, you'll know, yes.
Powiesz mi kiedy?
So, but the colors will still mean the same thing.
Będziesz wiedział. Kolory będą oznaczały to samo. Masz 15 sekund.
You have 15 seconds. The last round.
Okay. Hat or beard, okay.
Go.
Start.
Oh, switch, okay.
Zamiana.
Switch,
You've already beat the average.
Pokonałeś średnią.
How far can you go? Oh, I like that.
To mi się podoba.
I like that with them. I like this. Another 6 right for a final total of 26.
Kolejnych 6 punktów. Twój łączny wynik to 26.
Crush the average. You did it. And by did it, I mean that you created a nightmare of paperwork for your HR department.
Pobiłeś średnią. Niestety twój dział kadr będzie miał teraz dużo pracy.
So, all right, everybody, what is it that allows Mark's brain to focus like that?
Co sprawia, że mózg Marka może tak się skoncentrować?
Take a look at this.
Spójrzcie na to. W osiągnięciu tak dobrego rezultatu Markowi pomógł jego płat czołowy, czyli obszar mózgu odpowiedzialny za proces decyzyjny. Analizuje on każdą podjętą przez nas decyzję, próbując ustalić, czy była właściwa. Jak nasz osobisty trener.